Witajcie kochani w mojej kuchni. Właśnie biorę się za moje peruwiańskie cudeńka. Trochę mi to zajęło czasu, ponieważ powrót do tej rzeczywistości, tutaj do tego chaosu zajęło mi trochę czasu, prawie 2 tygodnie. Ale działam, działam. Pokażę Wam, coż tutaj mam wspaniałego. Zobaczcie, dwa najwspanialsze oleje. Olej Aguaje, który jest cudowny do twarzy właśnie, ma cudowne właściwości regenerujące skórę. Będę dodawała go właśnie do kremów. Olej Copaiba, też cudo. Mamy tutaj też chuchuasi oczywiście. Maka żółta. Maka żółta jest wspaniale regeneruje hormony kobiece. Tutaj mamy kuripę, jakby ktoś był zainteresowany. No, nasza rabka, kochani, nasza rabka. Różne tutaj rodzaje, a jedna zwłaszcza, nie patrzcie na opis, bo opis jest niewłaściwy. Ta jest z niespodzianką. Piszcie, bo właśnie zakupiłam właśnie buteleczki i będę przesypywać. Co my tu mamy jeszcze? Sacha Inchi. Ogromne ilości witaminy C, omega 3, do tego białka, bardzo dużo. Jeżeli ktoś nie je mięsa, to naprawdę szczerze polecam. Bardzo duża zawartość białka. No i tutaj mamy naszą wspaniałą bobinsanę. Tutaj też będę robić różne rzeczy, także bardzo, bardzo przepraszam za zwłokę, będę, już się za to biorę, obiecuję i będę wystawiać, będę do Was pisać. Z tych wszystkich tutaj cudownych rzeczy będę tworzyć magiczne nalewki. Pierwsza w planie jest to nalewka dla kobiet, hormonalna. Tak, jest to nalewka hormonalna dla kobiet, która wzmacnia nasze samopoczucie, nasze nastroje, zarówno w czasie menstruacji, jak i comiesięczne, jak w comiesięcznych cyklach. Nalewka ta składać się będzie z kumaceba, chuchuasi i, kochani, wilka kora. To jest wspaniała roślina peruwiańska, która jest znana środek leczniczy na raka w amazońskiej dżungli.
Vilcacorą, nasz polski misjonarz Szeliga, leczył, kochani, Indian przez 40 lat, kształcił się od Indian w amazońskiej dżungli i leczył ich na raka Vilcacorą. Bardzo ciekawa opowieść o tym człowieku, ponieważ pojechał do amazońskiej dżungli, żeby nawracać Indian, a okazało się na miejscu inaczej, bo to oni uczyli jego, a potem on ich leczył. Także bardzo ciekawe. Do tego Sangre de Grado. Także to wychodzi na plan pierwszy, nasz kobiecy wspomagacz, który pomoże nam w naszych trudniejszych momentach.